Cześć, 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 witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Builders razem ze Slime'em.
Ze slime'em Syriuszem.
Jest. Mamy, mamy wiosnę, to jest...
No cóż.
Gdzie mojej mapie jesteśmy? Bo wiosna jest.
Klimatycznie.
Klimatycznie tak.
E, Okej, hashtag po prostu. E, dwa, cztery, pięć z każdej strony.
Morcik. Et, morcik.
cztery, pięć, cztery, pięć. E, pięć znaczy się.
Generalnie, tematycznie niedawno padało.
Nice! Pierwszy.
Ja, ja źle... Ja, ja, nie, bo ja źle położyłem blok, ja miałem sześć sekund czy coś, ale ja źle położyłem blok.
Ty, zrobiłem szybciej od ciebie. <laughs> No tak.
Tematycznie, bo niedawno padał śnieg.
Uuu, wszyscy zrobili.
Fishbowl.
No i co z takiego mam zrobić?
A to jest łatwe.
Nie, no żarty jakieś.
Ust- jak ustawisz, zapamiętasz, gdzie to jest.
Trzy, trzy. No, <laughs> tak, wszystko polega na zapamiętaniu, owszem. E, problem w tym, żeby zapamiętać. No, dla niektórych jest. Um, ktoś to zrobił? Tak szybko? Nie, no to jakieś niemożliwe jest.
Ja nierozgrzany jestem.
E, coś takiego.
Znowu, znowu kiepsko.
E, no, załóżmy, że to było coś takiego.
Ja nierozgrzany jestem. Się roz... Nie tylko...
No nie mogę.
Zobacz, gościu, na... gościu nawet szklanki nie zrobił to.
No może. siedemdziesiąt trzy procent.
A, to tu jesteś.
Dobra.
A, dlatego źle zrobił.
Ja w sensie...
No.
No ja przeżyłem, nie? Po prostu nie zdążyłem.
Ale źle.
A no swoją drogą źle.
For sure.
Y. jeden, dwa, trzy. Na czwartej. jeden, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i na czwartej.
Dzięki, bo ja bym nie zapamiętał.
Zrobiłem!
O, dobra, tutaj. Źle, źle po...
<laughs> No, żart jakiś.
Tak. Blok.
Trzy, trzy, krzyżyk i krzyżyk na górze.
W środku wypełnione. Tak? Tak. Na jaką było wysokość? Dwa?
E, no, chyba tak. Ale ja nie wiem.
Jak to ty nie...
No bo nie ogarniam tej gry.
Czego w nią grasz?
No bo jest fajna. O, zrobiłem.
A ja nie.
Nie wiem w ogóle jakim cudem ten gość, ten Zer...
Jako jeden, jako drugi. A ja nie zrobiłem.
Zeratix z jakiegoś powodu jest tak szybki.
Ej, zobacz! Ja, ja jedno dzi dziwnie źle położyłem, widzisz? Nie wiem czemu.
E, tak.
<laughs> Widzisz, tak mi się mutant zrobił.
No widzę, widzę.
Jakie to tak?
Mam wrażenie, że nie wygramy z tym Zeratixem.
Czerwony, pomarańczowy, żółty.
Fioletowe, fioletowe, pomara- czerwone, pomarańczowe, żółte, zielone, czerwone, pomarańczowe, czerwone, pomarańczowe.
Je, jest oznaczone, jest oznaczone, jest...
O, jest w kolejności, widzę, widzę.
Kurde, znowu źle.
Nie wiem, jakim cudem ten Zeratix tak szybko zrobił.
Bo on ten rozgrzany, ja nie.
No ale i tak, nie wiem, to on musi to budować. On jest jakimś prosem chyba.
Lepszym niż ty?
No, ja nie jestem w tej grze w ogóle prosem. O czym, o czym my tu dyskutujemy?
Czyli ty jesteś noobem, a mi w miarę idzie. Tak?
Nie, no ty jesteś, jeśli już to prosem, tylko jeszcze nie rozgrzanym. A ja jestem noobem, tak.
First aid for fun.
Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy, raz. Raz, raz, dwa, trzy, ra, raz. O, znowu byłem pierwszy, co jest?
Drugi.
Albo jakieś proste wzory są teraz.
No i w ogóle tak długo otrzymujesz się. What is down there?
Okej, czyli tutaj. Nice.
Dobra, <laughs> zdążę, położyłem.
<laughs>
<laughs> Ja pomyliłem, ja pomyliłem kolory. Crazy. Czerwony, żółty, pomarańczowy, niebieski, czerwony, żółty, pomarańczowy.
E, nie, w życiu tego nie zrobię.
Czerwony, żółty, różowy, niebieski, czerwony, żółty, różowy, czerwony.
Różowy, żółty, czerwony.
A!
A, to jest... Okej.
Można się było tego spodziewać, co nie? Jakby...
E, co jest? Mamy jedno za mało.
Przecież <laughs> źle położyłeś.
O, pojawiło się, dobra.
A, a pojawi się, okej.
Nie, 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 Bóg był jakiś.
O, to pamiętam. Weasel Nose Wolf.
<laughs> Nie pamiętam. Nie, tego to nie zrobię. Trzy, trzy, nie, dwa.
Albo nie pamiętam.
E. No, jak źle? A, wiem już. Dobrze.
Ale się otrzymuje Syriusz. Dziewiąta runda. Jest czterech zawodników.
No.
Nikt nie odpadł. Poland. I can up.
Czy... Nie, tego to nie zrobię.
Nie! Nie, sorry.
Nie.
Nawet ja mam swoje limity.
Przepraszam bardzo, ale nie. E, nawet z tymi kształtami. Już nie pamiętam, co tutaj było. Nie, to było chyba to.
Nawet, nawet ja mam swoje limity. Za przeproszeniem. Ja tylko koszulkę zrobię. Szczerze, ja, jak on szybko buduje, stary.
No nie da się tego zrobić, on ma jakieś cheaty.
Pewno się da.
E, e, nie. No i teraz ja odpadnę.
pięćdziesiąt sześć procent.
dwadzieścia sześć procent.
Nie, pięćdziesiąt sześć.
<laughs>
Nie, ale nie zapamiętam. A, ale teraz bym za...
Ja, ja teraz będę obserwował tego.
Szczerze.
Ja teraz...
Teraz to bym chyba zapamiętał, jak tak się patrzy. O!
Dobra, gdzie jest ten...
Tu, tu.
O, dobra, ja obserwuję tego Zeratixa, bo on jest jakiś sas.
Bomka. Czekaj, to było tu, tu,
Nie, dobra, nie jest sasem, jest po prostu tak dobry.
o tu i tu? Nie wiem. Widzisz, że...
Źle postawił blok. Zdążył, no nie!
Ale ja na pewno będę drugi.
No, a, no tak, tak, ty wygrasz to. W sensie ten...
Niewiele zabrakło, tak szczerze.
Ale z tym nie wygrasz, on... On jest za dobry.
Dam sobie radę. What you looking at? Jest trzy i tu jest marchew czarny, tu jest, i tu jest czarny.
Teraz jak to było?
E, na odwrót w tym drugim było. Na odwrót. O, w sensie tak, no dobrze.
Construction track tutaj. Czarny. Taki. To było?
Ha, a żebym to ja pamiętał. <laughs> Jak on już zeskorował.
Tutaj? A, dobrze.
Dobrze!
Ja nie byłem pewien, jak ja to kładłem. Dark.
Ale z nim nie ma, nie ma szans wygrać.
Cała długość.
Znasz chyba wszystkie kształty.
Widać, że dużo on gra tutaj.
No.
E, tak było?
Jedno tylko, jedno tylko.
Jak to jedno?
Dłuższe te, dłuższe te z, z tą.
To usunąć?
Tak, tak, tak. I tutaj postaw. Nie, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, tu.
Tu? Tu?
Po prostu dłuższe to. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
O!
Dobrze.
Black, yellow. Black, black and yellow and yellow. Tutaj, tu, tu tak. Wzorowane, dobra. To było tak. Tak. Dalej tak. Tak.
Grać. Nie wie co zrobić.
Jest!
Wygrałeś! Ja nie mogę, wygrałeś z prosem.
No bo, bo to ja jestem prawdziwym.
<laughs> Najwidoczniej.
Idziemy zjeść ciasto.
Idziemy. Na uczczenie tam, tamtego wspaniałego zwycięstwa.
Za tobą, patrz za tobą! Sp- spójrz za tobą!
No widzę.
Syriusz.
Wi- no ja nie mogę, patrzyłem się za tobą.
<laughs>
W sensie za mną.
Ja wygrałem! Myślę, że się obrócisz całkowicie, ale... A więc proszę państwa, rozpoczynamy drugą rundę. Pełną wygranych sukcesów.
Raz, dwa, trzy. No ja nie mogę, niby ja to mam zrobić.
trzy na trzy.
I czerwone.
No to jest łatwe, no.
Trzy, trzy, czarny, trzy.
A kurde.
E, fajnie. Nice, przynajmniej zrobiłem.
Zapalniczka, bardzo fajna.
No. Nie używam.
Dałaby się taka Mateuszo, ten, panu Mateuszowi do palenia papierosów.
Ej, jakie ty informacje rozpowszechniasz na streamach? I to na dodatek fałszywe.
Na streamach?
<laughs> Przepraszam, odcinkach. Czekaj, muszę się skupić. Jedno i tutaj. Ojejku, gdzie to stało? Załóżmy, że na środku.
Dziękuję Mateuszowi bardzo serdecznie, był bardzo dobrym graczem, ale niestety pomyliłem znowu ten misklik.
<laughs>
To jest, jak to? Zobaczyć?
Jak to? Nie, bo cofa.
A przecież on jakoś doskoczył, ten gracz.
Ale cheater pewnie. <laughs> Nie wiem, żartuję. Um, trzy, jeden, trzy, jeden, trzy, jeden.
Inaczej, będziesz miał yy, ten, oznaczone.
Faktycznie, no to proste.
Nawet, nawet jeśli nie, to wystarczyło zapamiętać, że rogi są.
Pierwszy byłem! Jej.
Ale czy będziesz pierwszy do wygranej?
No oczywiście, że nie. Przynajmniej to było w miarę proste, jeśli chodzi o zapamiętywanie. No, będzie oznaczone, będzie oznaczone?
Emo, emo. Nie będzie. Chyba.
Dwa, no to jak ja mam to zrobić? Trzy, cztery.
Serce po prostu zbudujesz. To jest serce.
Nie umiem robić serc. No problem w tym, że nie umiem tego robić, ale okej. E, e, wait a second.
O, jeden wyszedł. O, perfekt.
Zrobiłem! Co jest?
Bo to serce, to łatwo się buduje serce w Minecraft.
No właśnie nie umiem robić serc. <laughs>
A ktoś nie zrobił? No faktycznie.
Heh. To mógłbym być ja.
I runda piąta. Rozpocząłem rundę piątą. Drugiej rozrywki. May I have small?
E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy, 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 brązowe, białe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E,
Brązowy, biały mówisz?
tak. Co jest? E,
I został jedynie pan Matthew.
No.
Możesz zejść na dół, będzie ci łatwiej.
Zrobiłem. E, tego nie... A nie, no może jeszcze zrobię.
Power.
trzy na, trzy, na trzy wysokości i piasek w środku.
Raz, dwa, trzy. No i trzy na trzy piasek, trzy na trzy wysokości, rogi puste.
Trzy. Pierwszy.
A, znowu miałem misklik. <laughs> Zawsze akurat jak myślę, że będę pierwszy, nagle mam misklik.
Hmm. <laughs> Ty jeden chyba jeszcze nie zrobił? Nie, zdążył, co jest? Eee, o nie, trzy, trzy, jeden i tutaj dwa takie.
Sticky.
Eee, chyba to było. To musi wyglądać tak. Chyba tak. Później nie. Eee, później chyba było tak. Eee, tak, tak. Mm. Co jest?
Zdążyłem tylko slime'a zbudować. Ale was...
Co jest? W ogóle źle obramówkę zrobiłem.
O, ta, ta, no, no.
Chyba. A nie, dobra, nie będę ostatni, bo tam jeden coś zepsuł mocno. pięćdziesiąt cztery, tamten będzie miał mniej.
Ja ten, <laughs> ja w ogóle zbudowałem obramówkę, zająłem się obramówką zrobić dookoła, mówię, że będzie mi łatwiej, a czas mi nagle nie starczyło.
No. Aha, ja za dużo, ja wysoko, za wysoko zrobiłem jednak, no.
No, za wysoko. Plate, a, to będzie łatwe.
E, talerz. E, trzy, trzy. Okej, trzy z każdej strony.
W środku trzy na trzy jest i, i ten.
Tak. Mam.
Bardzo dobra rozgrywka. Oby Loyal WolffiePL odpadł.
Nie, tego w życiu nie zrobię, tego w życiu nie zrobię. cztery wysokości, tutaj trzy i tutaj dwa. E, Okej. Nawet nie pamiętam, z czego były zrobione nogi, a właśnie, no ze złego. E, coś takiego.
Jaką wysokość było ten?
E,
Tak?
e, załóżmy, że to było coś takiego. Um, No nie, a rogi były z tego zrobione, no to zepsułem zupełnie.
A, zrobiłem to za wysoko. czterdzieści jeden procent.
czterdzieści pięć procent. O, to odpadniesz.
czterdzieści jeden. Nie, Loyal Wolf.
Nie, Royal Wolf odpadł. Jesteśmy tylko my.
No, to dobrze. Wielki finał.
Dobrze.
Red is heavy. Żółty tutaj.
E,
Tu jest tak, czerwony, niebieski, trzy na trzy i na tym czerwony.
e, mm, zielony.
Czerwony, zielony.
Żółty był tu.
Remember, red is heavy.
No jak?
Bo to nie jest, leży.
Ha?
Brawo, dłużej powalczymy. Benny the Bear.
No nie, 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 tego to w życiu nie zrobię.
A to jest łatwe. Nie, to jest ła-, to jest łatwiejsze niż, y, tamten poprzednik.
Czy... E, problem w tym, że ja tamtego też nie zrobiłem. E, wygrałem tylko dlatego, że inni mieli gorzej. E, coś takiego.
Chyba nie odpadłem.
No, no tak, nie odpadłem, <laughs> dokładnie. E, załóżmy, że to było coś takiego. Mm.
Aha. osiemdziesiąt sześć.
Ile masz?
osiemdziesiąt sześć.
A siedemdziesiąt dwa wygrałeś.
A, bo ja za, za wysoko postawiłem oczy. Dobra.
<laughs> Ale dobrze.
I...
Gratuluję.
Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę. Klika, dzwoneczek. Tak.
A ja się żegnam i wchodzę do slajma.
Cześć, cześć.